Siemanko, tutaj Mati. Dzisiaj odcinek ze starszą siostrą, gdzie nauczę ją grać w Minecraft.
Hej. No, więc co trzeba zrobić, Mateusz, teraz? O co chodzi?
No, załączyć Minecrafta, no, oczywiście.
W ogóle, ale co to za gra w ogóle, nie? Ten Minecraft, bo...
No, to jest taka gra o klockach.
No to załącz to, nie? Bo ja nie wiem, gdzie to w ogóle jest.
Okej, załączę. Załączę to, nie martw się, ja ci załączę i ja cię nauczę, jak się ten... A, to jest moje konto, czekaj. Czekaj, chcesz jakieś twoje konto chcesz?
Dobra. Nazwij mnie jakoś, nie wiem. Nie, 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 nie. Ja się nazwię, dobra?
Okej.
Dobra, to jest moja nazwa. Dobra, co dalej?
Okej, musimy nacisnąć graj. I tutaj chcesz taką wersję Wurst?
Dobra, niech będzie. Mam w sumie, nie wiem, co to jest za wersja, ale niech będzie, no.
No, to jest wersja 1.7.2, jak gram blisko ten.
A co tu się robi w tym w ogóle Minecrafcie?
No tak, no. Patrz, tutaj są opcje. Takie, no opcje, no.
Mhm.
Tutaj jest włączenie gry.
Ej, ej, ale mnie nie obchodzi, on mnie nie obchodzą opcje, tylko obchodzi mnie ta gra. No to załącz to, nie wiem, co tam multiplayer czy coś tam się załącza i zaczniemy grać.
Musi nam się tylko ładować.
Dobra, ja se stworzę... Co? What? Dobra, mam pomysł. Dobra. I co teraz?
Trzeba, jeżeli chcesz kontrolować jako survival, albo creative, albo hardcore, czy chcesz być na hardkorowsko, albo na survivalu, to może być...
To będę na survival.
No.
Dobra. I no i co to jest? Czekaj, może powiększę, bo widzę, że się da. O! O! Buduje się coś. Jakiś teren się buduje. Jest 28, a ja w Minecrafta gram. No fajnie. Co tu jest? Co?
Czekaj.
Jaki lag? O co chodzi?
Coś no... O. O, już nie będzie lagów może.
O nie, dalej są lagi. Dobra, masz. Potrzymaj. I co tu się robi? Jak tu się chodzi w ogóle?
Okej, musi teraz zbierać drewno.
Ale jak tu się chodzi?
No wy.
Aha.
A ja się skaczę na spację, jak zawsze.
Aha.
I tutaj się uderzałem drewno lewym.
Tu nie umiem wejść.
Zniszcz ten blok.
Co?
Tak, no też.
A to? Dobra.
I skacz. I tutaj w lewym przyciskiem jeszcze też niszczyć.
A czemu to takie głupie? Jakieś klocki. Ile mam tego wziąć?
No może dużo albo mniej, no. I tutaj jest zrób na E.
Wow, achievement.
I tutaj masz taki crafting jako, no 4 i tak, no, i to crafting, to no.
Tu?
Tak, nie, to nie, tutaj. Tutaj no. I tutaj będzie 4 deski, tutaj dostaniesz z 1. I to zaraz jest 8 za 2. I tutaj jeśli chcesz zrobić crafting, to 4 bloczki na całym craftingu.
Jak ja to mam zrobić?
No. Czekaj. Tak zrób, no tak.
Wow! Jakie czary! A to co z tym?
No musisz tutaj dać i tutaj już to bierzesz.
Wow. A co to mam teraz zrobić z tym?
Dać tutaj, no. Tutaj na ręce.
A co to jest?
No, że możesz sobie dać zbroję.
Jak mam z tego wyjść?
No, znów na E.
Dobra. To poczekaj chwilę. Muszę się za kurde... Ła! To muszę się tak jakby przystosować do warunków tutaj.
Operacji.
Dobra. Będzie nas słychać, nie? Jak tak będziemy mieli.
Mhm.
Pewno.
Mhm.
Dobra. I to mam... O, E.
I tutaj prawym przyciskiem myszy naciskasz. I no, prawym przyciskiem myszy. I tutaj masz taki duży już crafting bez siebie. I tutaj możesz zrobić patyki tak, no. Tak. O.
O.
Tak. I tutaj jeśli chcesz zrobić miecz, to musisz ten. Dać tutaj patyk. No, nie tak, nie tak, nie tam, nie tam. Tu, o. Tak, właśnie. I tutaj dwa te, no. Nie, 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 nie.
O nie, <laughs> co powstało? Patrz. O nie! <laughs> Przepraszam. Tutaj.
Tak.
Dobra. Jaki miecz? Plus 4 do ataku. Fajny. Dam go tu.
Okej, okej. Czy chcesz jeszcze niszczyć drewno?
Nie, chcę kogoś zabić. O! Ej, ja widzę!
Ej, ej, czekaj, muszę zabrać crafting jeszcze.
Jak się skakało?
No, spacji.
Jej! I... Nie. Co mam zrobić?
Na spację!
No nacisłam!
No co? <laughs> O!
No co? Aha! To trzeba przytrzymać. Chodź tutaj.
Idź.
To jest Albert, a to Stefan. Elo. Giń. Nie uciekaj mi! Cię nie dogonię tak szybko.
Bo czy zabijesz jeden killem?
Czemu takie lagi?
Czy zabijesz jeden killem?
Wow.
To znaczy, że ten... Że jeden killem uderzasz, to znaczy, że owca panikuje, jak świnka, jak krowa i jak kurczak.
Co to jest? Kupa to.
Nie, to jest wełna. To jest wełna biała, a to jest wełna brązowa.
Brązowa.
Na spację trzeba skakać.
A co mam z tego zrobić?
No, możesz zrobić z tego łóżko.
<gasps> Leciek! Pokaż to.
I tutaj możesz też dać bloki.
Wow. Jak się wyrzuca rzeczy, bo widziałam, że raz wyrzucałeś.
Na Q, na Q.
Na kół? What? Smacznego, nie? No dobra, spoko.
Możesz też zniszczyć ten, na spacji się skakało. I zbieraj teraz drewno, żeby to potwory, to pamiętaj, bo creeper wybucha, szkielet ten, daje ten, daje strzały, a zombie atakuje cię.
Zapomniałam.
I jeszcze Enderman się teleportuje.
Ja mam pomysł.
Tak.
Widzisz tą górę?
Tak.
To ja na nią wejdę, a ty się przymkniesz trochę. I co to było?
Jaskinia.
What?
Bo w całym Minecrafcie, że zrobisz kilof i wykopiesz ten kamienie,
Czemu nie mam kilofa?
to bo musisz skraftować.
Aha. A to nic. To ja wejdę na tą górę, nie? I wejdę na tą górę i pokażę wszystkim, że na szczycie góry, no.
A jeszcze jedna sprawa, że będziesz na creative, to masz wszystkie bloki i tutaj jeszcze na creative dwa spacje i tutaj będziesz miała.
Grubson. Czemu się nie da skoczyć?
Bo tutaj ten klocek jest wyższy. O, jeszcze jedno pytanie.
O, cześć Edgar. Od spadłem.
Czy naciskasz dwa razy w, to biegasz.
O matko. Wiesz co, ja wolę wolniej, bo ja się boję tutaj troszeczkę tak biegać, bo...
O, patrz, świnki.
O, pig! Czekaj, tak będzie widać. O!
I tutaj jeszcze jedna zasada, że
Zasada. Zasada, Mateusz.
no, ten Herobrine to jest twój wróg numer 1.
Jak ja szybko lecę.
Musisz uważać na niego, bo jest królem tej klockowej armii.
Śnieg. To jest śnieg?
Tak, i jeszcze Enderman jest ten zwierzęciem od tego Herobrine'a. Musisz uważać najlepiej, Angelika.
Ale ja nie chcę zabijać potworów ani nic w tym stylu. Ja chciałam tylko zobaczyć, co to jest za gra, bo mnie to cały czas ciekawiło. O, mogę tego skoczyć?
Nie! Umarniesz!
Czemu? What? Co to jest?
Potem umarłaś.
Dobra. Dobra, jak na razie na ten moment nie chcę już mi się w to grać, bo to jest jakieś kurde głupie... Co to jest? Co się stało? No nie, no i co, ja gdzie ja jestem?
A jeszcze jedna zasada.
Czekaj.
Crafting table.
Że o, to jest węgiel. Czy ty wykopasz węgiel bez ręki z kilofem, to dostaniesz węgiel zwykły.
Ale będę kopać z ręką, bo każdy na Śląsku umie kopać.
A
Znaczy, no ja nie wiem, no. Nigdy nie próbowałam, nie?
Dobra. Powiem ci szczerze, nie? Że ta gra jest nudna taka trochę. Czy nie, niby wiesz, niby...
Nie masz...
No, tak, no jak dla mnie to nudna, nie? Bo ja nie umiem w to grać. Gdzie ja byłam?
Angelika, jeszcze jedna zasada. Masz...
Nie mów mi o zasadach! Mateusz, ja chciałam tylko raz się zagrać.
Angelika, byłaś na placu.
O the fuck, co tu się to stało? Czemu tutaj jest? Nie, nie byłam.
Byłaś na placu.
No, musisz zniszczyć ten blok.
Co to jest?
Crafting table.
Mogę tu wejść?
No możesz.
No.
Parkour.
Nie, dobra. Co? Zapis.
Okej.
Dobra, jakiś zapis zrobiłam. Jakiś wurst, nie wiem, Conchita Wurst.
Okej.
Ja stąd wychodzę.
Okej. Okej, dziękuję za oglądanie.
Coś tutaj się naciska? Dobra, dzięki, elo.